Nie nadwyrężaj swoich sił. To, co jest przed nami i co za nami, jest niczym w porównaniu z tym, co jest w nas. I jeśli przekażemy światu to, co jest w nas, mogą zdarzyć się cuda. Henry David Thoreau. Zacznij swoje nowe życie ostrożnie, z cierpliwością i miłością, abyś nie stracił zupełnie swoich sił. Podążaj raczej krok za krokiem w kierunku zaplanowanych zmian. Zacznij przede wszystkim od łatwiejszych zamiarów, ponieważ w ten sposób nabierzesz odwagi do realizacji większych planów. Nie trać z oczu swoich celów, ale nie czuj się też zobowiązany, że musisz od razu je osiągnąć. Jeśli masz ciągle w głowie swoje przyszłe zamiary, nie musisz niczego robić na siłę, a wtedy otworzą się jakieś drzwi, pojawią się zupełnie niepostrzeżenie nowe możliwości albo nowi ludzie przy twoim boku, którzy pomogą ci przy realizacji twoich zamiarów. Kiedy pozostajemy w rezonansie z naszymi życzeniami, będziemy także podejmować decyzje i rozważać nowe kroki, ale będzie nam to przychodziło znacznie łatwiej. Jeśli ktoś jednak myśli, że zmieni wszystko za jednym razem, może się zdarzyć, że zabraknie mu sił, bowiem jego życzenia jeszcze w niego nie wrosły i nie potrafi zachować świadomie przetransformowanych pól rezonansowych. Oczywiście możemy wszystko osiągnąć i wszystko przyciągnąć do swojego życia, ale nie zawsze upragniony cel przyniesie nam szczęście. Czasami nie radzimy sobie z własnym roszczeniem. Poczucie niższości lub to, że czujemy się niekochani, zablokuje szczęście. Jeśli podążamy jednak krok za krokiem, rośniemy wraz z naszymi zadaniami. Rozwijamy się wraz ze zmianami wprowadzanymi do naszego życia i osiągamy często szybciej niż zakładamy efekty, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Przede wszystkim jesteśmy jednak szczęśliwi. Jesteśmy szczęśliwi, będąc w drodze, osiągając cel. Osiągnąwszy cel, snujemy nowe plany, bowiem nadal się rozwijamy, mając jeszcze ciekawsze wizje na naszej dalszej drodze. Jesteśmy ciągle w ruchu i zawsze będziemy. Jedyne co pewne w naszym życiu to zmiana. Ale pamiętajmy, że możemy wpływać na te zmiany, nadając im inny kierunek w naszym życiu. Jak podczas jazdy samochodem. Tak naprawdę prowadzenie samochodu sprawia radość. Nie jest tylko osiągnięciem celu podróży. W przeciwnym razie cierpielibyśmy podczas całej drogi.
Jeśli już czujemy radość, kiedy jesteśmy w drodze i czujemy się pewnie za sterem naszego życia, to możemy świadomie nadać mu taki kierunek, jaki sobie życzymy. Aby było dla Ciebie w pełni jasne, co chcesz zmienić i osiągnąć w swoim życiu, dobrze jest sporządzić rejestr wszystkiego, co chciałbyś w nim urzeczywistnić. Think big. Nie ograniczaj się. Obojętnie jak trudne lub niemożliwe mogą być oczekiwane zmiany w Twoim życiu. Spisz wszystko bardzo dokładnie i precyzyjnie. Najlepiej tak szczegółowo, jak tylko to możliwe. Aż zbudujesz sobie obrazy. Poszukaj szerszego kontekstu w swoim życiu. Myśl czasowymi cyklami. Gdzie chcesz być za dziesięć lat? Za lat dwadzieścia? Obdarz się najpiękniejszą wizją, jaką potrafisz przywołać. Pola rezonansowe, które podtrzymujemy przez dłuższy czas, rozwijają olbrzymią siłę. Pomyśl o długoterminowym ich oddziaływaniu. Naszym największym lękiem nie jest to, że jesteśmy niedoskonali. Naszym największym lękiem jest to, że czujemy się niezmiernie mocni. Obawiamy się światła, a nie ciemności. Pytamy siebie, kim właściwie jesteśmy, że wolno nam być wspaniałymi, porywającymi i olśniewającymi. Kim więc jesteś, nie będąc taki? Jesteś dzieckiem Boga. Jeśli się pomniejszasz, nie służy to światu. Nie ma nic wspólnego z mądrością, jeśli się wycofujesz, aby inni wokół ciebie mieli spokój. Urodziliśmy się, by urzeczywistniać wielkość Boga, która jest w nas. Ona nie jest tylko w niektórych, ona jest w każdym człowieku. I kiedy zapalamy swoje światło, nieświadomie mówimy innym, by uczynili to samo. Jeśli uwolniliśmy się od własnego strachu, już sama nasza obecność uwolni od niego innych, bez naszej pomocy. Nelson Mandela, były prezydent R P A, mowa inauguracyjna, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok. Podziękowania. Drodzy przyjaciele, dziękuję Wam za Wasze bezgraniczne zaufanie, które mi okazujecie w swoich e-mailach i listach. Mam nadzieję, że nadal będę mógł sprostać Waszym oczekiwaniom. Prawdziwy podarunek obdarza zawsze obie strony i Wy obdarowujecie mnie hojnie. Dziękuję Wam za to.
Więcej informacji o mnie i mojej obecnej działalności znajdziecie na mojej stronie internetowej. Kto chciałby otrzymywać bezpłatnie mój biuletyn wydawany co dwa tygodnie, może zarejestrować się na mojej stronie w w w kropka pierre franckh kropka d lub przesłać mi krótki e-mail. Na internetowym forum wszyscy podobnie myślący mogą wymienić swoje opinie. Dobrej zabawy.